Żeby zobaczyć to coś po prawej i po lewej stronie. Tu można wejść na galeryjkę, oglądać. Straszny wiatr wieje.
I tak wygląda kanał Koryncki. Długość sześć i pół kilometra. Szerokość dwadzieścia trzy metry. Głębokość pięćdziesiąt cztery metry. Z czego osiem metrów to jest woda. I łączy jedną zatokę z drugą zatoką. Przez kanał Koryncki mogą przepływać tylko statki do dziesięciu tysięcy deadweight ton, czyli o wyporności do dziesięciu tysięcy ton.